Siemacie, z tej strony Bassdriver. Dzisiaj będziemy uczyć się brzydkich słów na P, takich jak Prestige i Premium. Mercedes klasy C po raz pierwszy pojawił się w 1993 roku, zastępując znaną i lubianą 190. Z początku dostępne były jedynie sedany i kombi, zaś funkcję usportowionego modelu przejęło zaprezentowane w 1997 CLK. To ostatnie jednak doczekało się tylko dwóch generacji, zaś w 2012 roku wjechała po prostu C-klasa Coupe, czyli dwudrzwiowa wersja bardzo udanego W204. W 2017, 2 lata po wprowadzeniu typo szeregu, patrzcie, jakie trudne słowa znam, W205, pojawiła się również druga generacja C-klasy Coupe, czyli taka jak ta. W 2018 wjechał lifting, który przyniósł zmianę niektórych silników. Między innymi z modelu C200 zniknęła 184-konna dwulitrówka, zastąpiona przez 1,5-litrówkę o podobnej mocy. Właściciel tego egzemplarza trafił akurat na zmianę faz modelu. Zamówił samochód z właśnie takim 184-konnym dwulitrowym silnikiem, po czym zadzwonili do niego z salonu, że właśnie zakończono produkcję tej wersji, na co odrzekł: aha, w takim razie dzięki, ale nie, nara. Na szczęście okazało się, że są jeszcze egzemplarze wystawowe z taką jednostką, w tym taki, który akurat był granatowy, dysponował pakietem AMG oraz napędem 4matic, dokładnie tak jak chciał onże nabywca. W 2021 wjechała nowa generacja sedana i kombi, w tym roku zaś zakończono produkcję coupe i kabrioleta, które nie doczekały się już następców. W nowej C-klasie oprócz dwudrzwiowych odmian nie można też już mieć większej liczby cylindrów niż 4. Tak, nawet najostrzejsza odmiana C63 AMG zamiast grzmiącej V8 ma jazgotliwą rzędową czwórkę i jest hybrydą plug-in. Cytując klasyka, Sic Ford Transit Gloria Mundi. Ale to już osobna opowieść. Generalnie muszę przyznać, że to jest naprawdę ładny samochód. Zawsze miałem troszeczkę problemu z jego linią boczną, szczególnie z tym, jak został zaprojektowany tył, bo on opada tak, jakby to była sylwetka nie 3, a dwubryłowa, czyli można powiedzieć, że to jest taki rodzaj fastbacka. Ale ogólnie prezentuje się całkiem fajnie, szczególnie w tym ślicznym, głębokim granacie. Ja wiem, co wielu z Was zaraz powie, ale naprawdę, naprawdę podoba mi się ten grill z tymi takimi, można powiedzieć, pseudodiamencikami. Właścicielowi się też podoba, w każdym razie zanim nie musi go umyć. Oświetlenie to jest tak zwany ILS, czyli matrycowe LEDy. Można powiedzieć, że żyją w Matrixie i świecą rzeczywiście rewelacyjnie. Zawsze podobały mi się te felgi AMG. To jest naprawdę fajny wzór i one tutaj bardzo dobrze siedzą. To natomiast, czego dziś już się nie spotyka, to jest prawdziwy wydech. Jeden i drugi. Oba są prawdziwe. Znaczy, wiadomo, nie to całe, tylko tam głębiej jest końcówka rury, ale one tam są.
Dobrze, to popatrzmy sobie, jak to wygląda w środku. A w środku jest, no, ciemno. Co jest fajnego, to to, że tu jeszcze są zegary. Jeszcze nie ma tego cholernego ekranu, który zresztą w Mercedesach wygląda koszmarnie, bo to po prostu taki tablet przyczepiony bez jakiegokolwiek designerskiego zamysłu. Są zegary w głębokich tubach, wygląda to fajnie. Niestety morda Merca, która nam się tutaj wyświetla, jest niepolakierowana. Nie wiem, dlaczego tak robią, no ale tak jest i tyle. Klasyczne mercedesowskie nawiewy, takie okrągłe. One zresztą, no nie, to nie jest prawdziwe aluminium. To jest tworzywo, które jest polakierowane tak, żeby wyglądało na aluminium, ale wygląda ładnie. Natomiast prawdziwe jest drewienko. To jest, moi drodzy, jesion z otwartymi porami. I nie chodzi tutaj oczywiście o rozpięty rozporek, tylko o to, że słoje są wyraźne i można je dotknąć, ich faktura jest wyraźna. To jest zresztą całkiem gruby fornirek. O, tutaj zobaczcie, to jest takiej grubości, więc nie najgorzej. I tylko jest pobejcowany na czarno. O właśnie, skoro jesteśmy przy konsoli środkowej, to jest ostatnia C-klasa, w której były przyciski. I one, zresztą trochę podobnie jak w Capturze, są umieszczone w bardzo wygodny sposób. Są wystające, więc nie trzeba robić tak, tylko wszystko sobie ogarniamy, wciskając to w dół albo w górę, jeżeli chodzi o regulację temperatury. Tutaj możemy sobie regulować na lewą i na prawą stronę osobno, bo jest dwustrefowa klima. Tutaj sobie włączamy menu. Zresztą, co ja Wam będę opisywał, widać wszystko. Przyciski mamy oczywiście też na kierownicy. Typowo chyba też nie trzeba za bardzo opisywać. Tutaj możemy sobie zadzwonić. Tutaj to nie wiem, prawdopodobnie chodzi o to, że wzywamy ekipę budowlaną. Tutaj, jeżeli na przykład pasażer za dużo gada, to to wciskamy i wyłącza mu się paszcza. Generalnie same przydatne funkcje. Oczywiście jest też typowy mercedesowski tempomat obsługiwany taką dźwignią. Tutaj się zwiększa prędkość, zmniejsza. Tu prawdopodobnie się ustawia. Akurat nigdy nie ogarnąłem tego mercedesowskiego, ale jest. Żeby pokazać Wam parę funkcji, muszę włączyć zapłon. O, wtedy sobie tak te wskazówki idą do góry i do dołu. I teraz o, wow, Mercedes-Benz. Uwaga, obsługa systemu nie może odwracać uwagi od sytuacji w ruchu drogowym. To po cholerę robicie teraz wszystko sterowane przez tablet. Dobra, pokaż mapę. Nawigacja jest garminowska, więc to od razu widać. Natomiast jeżeli chcemy na przykład wpisać, gdzie jedziemy, możemy w tym celu skorzystać z tego rysika. W ogóle wybiera się opcję obracając tym kółeczkiem, o, natomiast potwierdza się ją wciskając. I jak można je podać? Można wybierać miasto po prostu wybierając sobie literki z menu, ale można też skorzystać z tego oto rysika. To jest rysik, na nim można pisać sobie literki, a to pęknięcie zrobił właściciel obrączką, co jest kolejnym argumentem przeciw małżeństwu. Tak czy inaczej, funkcję rysika mamy włączoną.
R.
Możemy... Nie, nie pisałem R. Zobaczcie, jak to działa. Podaj miasto, rysik i piszemy.
D. U. Brak wyników wyszukiwania. T. Jednoznaczny wynik.
To było A, a nie T. Nawet nie potrafi po polsku. Ekran służy oczywiście również do tego, żeby sobie wybrać na nim to, co ma nam grać. I słuchajcie, wybór według coveru. Ale w tym przypadku cover to oczywiście nie nowe wykonanie przez kogoś innego starego numeru, tylko okładka. Tak więc rewelacyjnie przetłumaczone. Proszę bardzo, tu mamy U2 niestety, tu mamy też niestety U2, tu mamy Toma Petty'ego, to bardzo szanuję. O, to jednemu koledze z forum by się bardzo spodobało, podejrzewam. O, i mamy jedną z płyt wszechczasów. I kolejną. Bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to po mercedesowsku jest to wszystko bardzo dobrze, bardzo precyzyjnie sklecone. Materiały są niezłe, ale nie aż tak dobre, jakbyśmy się spodziewali po Mercedesie. Oczywiście abstrahując od prawdziwego drewienka, który już Wam pokazałem, oraz od tutaj z kolei prawdziwego aluminium. To jest prawdziwe aluminium, jest chłodne w dotyku, więc tutaj czepiać się nie będę. Klamka też jest metalowa, o. Natomiast to jest sztuczna świnka. Akurat dla mnie to plus, bo ja nie jestem zwolennikiem dźgania świnek. Natomiast no, czuć różnicę w dotyku. Tutaj tak samo, czyli tak zwana skóra ekologiczna, czyli z wtryskarki. Te tworzywa tutaj są dobrej jakości, miękkie, przyzwoite, ale z kolei na przykład obudowa kolumny kierownicy to już jest odrzut z fabryki kubeczków do jogurtów, tak więc jest niejednoznacznie. Natomiast fotele, moi drodzy, to jest po bokach jest ta sztuczna świnka, a tu jest Alcantara, czyli coś, co na przykład jest bardzo popularne we włoskich samochodach. Niektórzy podobno jej nienawidzą, mi się podoba. Jeżeli chodzi o niemiecką praktyczność, no to mamy parę schoweczków. Tu jest jeden, jest naprawdę, naprawdę duży. On naprawdę jest wielki, tylko że uchyla się tak niezbyt daleko, więc czegoś naprawdę dużego tu nie wciśniemy.
Tu jest, no, coś można powiedzieć, schowek połączony z cup holderami. Tu ten się naprawdę ciekawie otwiera, zobaczcie, na boki idzie, to jest fajne. No i oczywiście w suficie schoweczek na okularki, no i parę kolejnych opcji. Tutaj jest lampka do czytania jedna, druga, tutaj robimy sobie sos, a tu jest katapulta. A z kolei, jeżeli jest nam zimno w zad, to dupogrzałki włącza się na boczkach i tu. A tu z kolei, jeżeli mamy ochotę poczytać sobie gazetę, to tutaj jest przycisk press, czyli prasa. Naciskamy i wyskakuje nam oczywiście niemiecka gazeta. A tutaj możemy sobie zrobić jaśniej. O, najpierw idzie do tyłu roleta. O, trzeba to cały czas trzymać. A potem otwiera się okienko. I proszę, zachodniopomorskie powietrze wpada nam do samochodu. Za kierownicą C-klasy w kupie siedzi się sehr gut. Jest po prostu wygodnie. Fotele są co prawda twarde, ale to nie jest tak, żeby robiło odciski na zadzie, tylko tak po prostu, żeby dobrze trzymało w każdą stronę. Poza tym one zostały opracowane jakoś tak ortopedycznie, tak żeby się nie męczyć w trasie. Zresztą one są zupełnie inne niż w sedanie i kombi, różnią się chociażby tym tyłem. No i podobno jest tu więcej miejsca niż w sedanie, w każdym razie na nogi, wzdłużnie. Na głowę jest w porządku, właściciel tego samochodu jest dużo wyższy ode mnie i nie narzeka. W każdym razie nie smyra swoją mózgoczaszką o podsufitkę oraz okno dachowe, no chyba że na wybojach. Natomiast ogólnie miejsca jest tutaj wystarczająco dużo, ale jest powiedzmy bardziej przytulnie niż przestronnie. Jeżeli chodzi o możliwość regulacji wszystkiego, no to jak tylko sobie stryjenka uważa. Fotel do przodu i do tyłu jeździ ręcznie, natomiast cała reszta jest elektryczna, czyli góra, dół, oparcie, podparcie lędźwiowe, wszystko jest. Jeżeli chodzi o ergonomię, wszystko jest pod ręką, łatwiutko, po prostu dopracowane wnętrze i tyle. No i oczywiście wiadomo, podpórka pod lewą stopę musi być, bo w samochodzie tej klasy i z tego rocznika to byłoby wręcz gorzej niż skandaliczne, gdyby tego nie było. No i jest typowy mercedesowski stojący pedał gazu. Ogólnie siedzi się fajnie. Pytanie, jak siedzi się z tyłu? To teraz siędziem z tyłu A z tym może być tak sobie. Jak to w każdym coupe, do tyłu wsiada się bez jakiejkolwiek godności osobistej, szczególnie ktoś o moim ciałokształcie. Co do miejsca, na nogi jest znośnie, na głowę nie bardzo. Wiecie, ile mam wzrostu, mówiłem to już około syryliona razy, natomiast to jest miejsce tak naprawdę dla dzieci. Sama kanapa też nie należy do najwygodniejszych, bo tak niewygodnie wystaje pod półdubkiem. Natomiast oparcie jest fajne, bo jest takie zagłębione. No a poza tym mamy tutaj oczywiście nawiewy regulowane na tylne siedzenia, więc dziecię, które tutaj zasiada, bo nie sądzę, żeby chciał tutaj zasiadać dłużej ktokolwiek inny, może sobie wyregulować to, jak będzie mu wiało. Ale w tym samochodzie zdecydowanie lepiej siedzieć z przodu. Bagaj otwiera się albo przyciskiem na kluczyku, albo tym tutaj. Teraz zobaczcie, jak to gwałtownie odskakuje. Ła! Jeżeli się za bardzo pochylimy, to możemy dostać w pysk. Tak czy inaczej, bagaj na pierwszy rzut oka nie zachwyca, no bo ani jakiś szczególnie szeroki, a i też jego głębokość na wysokość nie jest zbyt duża, ale jak spojrzymy tam, no to od razu zaczyna się robić ciekawiej, dlatego że tam jest naprawdę głęboko. I o ile bas nie wejdzie raczej tutaj w poprzek, to tak po skosie może się tutaj zmieścić. Zobaczmy. O. I proszę, wchodzi bardzo ładnie. Taka klasyczna, prostopadłościenna trumna mogłaby tutaj nie wejść, ale taki kształtowy bez problemu. Natomiast problemem jest wykończenie tego tutaj. To jest taki strasznie tandetny, skrzypiący i latający plastik. No, w Mercedesie jednak to nie powinno tak wyglądać, ale trudno. Bagaj, jak na kupetę, jest bardzo przyzwoity i to się liczy. Tu, gdzie spodziewamy się otwierania maski, uruchamiamy sobie hamulec postojowy, tudzież ręczny, a masencję otwieramy takim czerwonym dynksem tu. No i zaraz sobie zobaczymy, co pod nią się kryje. Tak jak wspomniałem na początku, pod maską tego egzemplarza siedzi sobie dostępna przed liftem 184-konna jednostka o pojemności 2 litrów. Pompuje ona zdrowe 300 Nm w szerokim zakresie obrotów od 1200 do 4000. Niestety to tylko czterocylindrówka, więc wiadomo, że nie będzie zbyt pięknie brzmiała, no ale nie można mieć wszystkiego. 333-konny sześciocylindrowy C400 4matic to już dużo wyższe koszta. A tu mamy niezłą moc, dobry moment i 9-stopniowy automat G-Tronic Plus przenoszący moc na 4 koła. Pozostaje sprawdzić, jak sprawnie się to przenoszenie odbywa. No to odpalanko.
Dźwignia na D. Tak, tu jest wajcha przy kierze. Co prawda automatu, ale jest, więc się liczy. No i można ruszać. Jadąc Mercedesem spodziewamy się przede wszystkim komfortu, prawda? No to nie do końca. Znaczy to zawieszenie jest bardzo dobre, jeżeli jedziemy po dobrej drodze. Tutaj jest pakiet AMG, zarówno zewnętrzny, czyli wizualny, jak i techniczny. W jego skład wchodzi m.in. obniżone i utwardzone zawieszenie. No i ono jest na tyle utwardzone, że na gładkiej, równej, przyjemnej drodze, takiej jak mamy tutaj, no to ono działa rzeczywiście świetnie. Ale na wybojach robi się niezbyt przyjemnie. Znaczy nie jest to brutalna twardość, ale nie jest to taki bujujący komfort, którego spodziewalibyśmy się po samochodzie z gwiazdą, bez której nie ma jazdy podobno. W skład tego pakietu wchodzi również przekładnia kierownicza ze zmiennym przełożeniem. I to jest szał. Ona dostosowuje przełożenie do prędkości, z którą się poruszamy, do stopnia skrętu. No i jak jedziemy sobie z prędkością autostradową, no to ten układ robi się trochę twardszy. Natomiast jeżeli manewrujemy, kierownica zaczyna chodzić bardzo lekko i promień skrętu okazuje się naprawdę świetny. Zawracanie tym samochodem to jest w zasadzie przyjemność. Może nie jest to aż tak zwrotne jak chociażby Balerony, ale myślę, że gra w podobnej lidze. Znaczy tak, Baleron miał po prostu węższe opony i to nawet w najmocniejszych wersjach. Tutaj te koła są naprawdę szerokie, więc też miejsca na to, żeby się skręciły odpowiednio jest mniej, ale i tak jest pod tym względem bardzo dobrze. W skład tego pakietu wchodzą również hamulce i one działają wow! Dlatego właśnie, moi drodzy, warto używać pasów. Wiem, że każdy zna kogoś, kto ma ciocię, która z kolei ma koleżankę, której zięć przeżył dlatego, że nie zapiął pasów. Ale to nie tylko o to chodzi. Tutaj kwestia polega również na tym, że pasy pomagają w przypadku właśnie takiego awaryjnego hamowania, po to, żeby nie rozkwasić sobie ryja na szybie albo na kierownicy. Chociaż pewnie niektórzy z Was nosiliby taką odciśniętą gwiazdę na czole jako znak prestiżu. Osiągi są bardzo przyzwoite, aczkolwiek nie jest to poziom osiągów, którego oczekiwalibyśmy po quasi-sportowym coupe. Do setki ten samochód rozpędza się w 7,5 sekundy i w wartościach bezwzględnych jest to niezły wynik. Ale tutaj nawet w trybie Sport Plus nie czujemy tych osiągów. Znaczy, on się rozpędza bezwysiłkowo, po prostu wystrzeliwuje sobie do przodu i jedzie, ale to nie wciska w fotel. Poza tym dźwięk czterocylindrowego silnika, no to wiecie, co można najlepiej zrobić czwórką?
Wyciszyć ją. No chyba że to jest Włoch. Włosi potrafią zrobić czwórkę tak, żeby brzmiała dobrze, ale chyba tylko oni. Skrzynia 9-stopniowa działa płynnie. Działa płynnie, wystarczająco szybko, wystarczająco sprawnie, a do tego mamy tutaj łopatki do manualnej zmiany. Więc jeżeli ktoś chce pobawić się w manualną zmianę, to jak najbardziej ma tutaj taką możliwość. Proszę bardzo, Vaterland. Wieziemy drewno do lasu. Jest tutaj jeszcze napęd na 4 koła. Ten 4matic oczywiście, słynny mercedesowski. I on też dużo tutaj daje. Ten samochód prowadzi się naprawdę świetnie i wedle słów właściciela trakcja zimą, nawet na bardzo zaśnieżonych drogach, jest bezbłędna. Ten samochód ma te 7,5 do setki, czy to na suchym, czy to na mokrym, czy to na śliskim, on to udźwignie. W ogóle to właśnie taka C-klasa ma dość dwojaki charakter, bo z jednej strony mamy tutaj zawieszenie, układ napędowy i kierowniczy oraz hamulce, które poradziłyby sobie spokojnie z dwukrotnie wyższą mocą. Z drugiej strony mamy ten niespełna 190-konny silnik, który no, nie dostarcza tutaj jakichś szczególnych wrażeń. Proszę, sprowadziłem Mercedesa do Polski. Ogólnie to jest fajny sprzęt, to jest taki, można powiedzieć, Gran Turismo. Bo na pewno nie jest to samochód sportowy, to jest samochód o dobrych osiągach i dobrym komforcie na autostradę. I rzeczywiście jadąc autostradą w tym samochodzie czułbym się dobrze. Ale dla siebie wolałbym albo coś z ostrzejszym, mocniejszym silnikiem, albo coś bardziej kanapowatego. Ale i tak jest fajnie. Szczególnie na tych pięknych zachodniopomorskich drogach. No i tych, powiedzmy, sąsiedniego kraju.
I to tyle w temacie Mercedesa C200 coupe typo szeregu W205, a w zasadzie C205 ze 184-konną dwulitrówką i pakietem AMG. Muszę przyznać, że nie do końca przekonał mnie ten sprzęt. Owszem, świetnie się prowadzi i doskonale hamuje, zaś jego osiągi można nazwać w pełni wystarczającymi, ale nie są one na tyle srogie, by nazwać go samochodem sportowym, zaś komfort jazdy nie pozwala na określenie go mianem relaksującego Grand Tourera. Gdybym zupełnie teoretycznie sam miał kupować taki wóz, albo szarpnąłbym się na 3-litrówkę, której osiągi lepiej pasowałyby do nastawów zawieszenia i pozwalały lepiej wykorzystać jego możliwości, albo odpuściłbym pakiet AMG, który choć poprawia właściwości jezdne, odbiera też sporo komfortu. Nie zmienia to jednak faktu, że to doskonale jeżdżący sprzęt, a do tego odpowiada jego właścicielowi, a to chyba jest najważniejsze. Dla mnie jednak ważniejsze jest to, byście wbili na moją grupę dyskusyjną, fanpage'a i stronę www.bassdriver.pl, a jeżeli uznajecie, że zasłużyłem, również na mojego Patronite'a. Dzięki ogromne i do najbliższego.